Siema widzowie, witajcie w nowym odcinku na tym kanale. No a w dzisiejszym odcinku będziemy robić oto to zoo. O, to zoo, które jeszcze nie jest zoo. Ale będziemy, skończymy i będzie zoo. Tu widzę, że są trzy takie, a tu są dwa. To potem to poprawię, widzowie. A teraz idziemy się za budowę. Po prostu. No, budowę. On tu będzie latał i latał. Wypuszczę cię na wolność. Okej, raz, dwa, trzy. Ja korzystam z tego samego bloku, tak? Bo mi się trochę nie wydaje. I do góry. Mury mogą się tu skończyć. To nie będzie za wielkie zoo. A może jeszcze trochę przesunę. I do góry. I to. A i tak w ogóle. Zostawcie suba i lajka na tym kanale. Na ileś tam subów jest ten cały specjal, czy taki odcinek specjalny. Po prostu odcinek. Tutaj bym zrobił jakiś wzorek. Z czego? Z tego bym zrobił wzorek. Oczywiście, że z tego. I tutaj będą takie kropki. No jeszcze po drugiej stronie. No, jest to jeden kawałek muru. No. Mi to trochę nie pasuje. Może to bym tak wkopał. Wtedy może by lepiej wyglądało. Oczywiście, żeby lepiej wyglądało.
Po prostu lepiej. No, tylko więcej niszczenia. Ale tylko z przodu będzie taka dekoracja. Bo gdzie indziej już nie. No. No stąd będzie taka ścianka. Tylko fajniejsza ściana. To będzie taka ściana na całe zoo. Boczne ściany to będą. A tylna ściana będzie zrobiona jeszcze z innego bloku. Czy wy się pytacie, jakiej to będzie wielkości? No gdzieś takiej. Po prostu takiej wielkości to będzie. I budujemy. I budujemy dalej. Jak czasami mnie nie słyszycie, to po prostu tak, bo nie gadam. Wiem. Wiem, każdy o tym wie. Ja po prostu jestem duże za. Czy to starczy? Nie. Nie, to nie starczy. Jeszcze trochę. I będzie starczyło. Dobra. Przyznaję, że to zoo jest trochę, trochę długie. Przyznaję. No i ile to ma jakieś kraty? I teraz te policja kratki. 5, 10, 15, 20.
25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. A teraz robimy tylną ścianę. I pytacie się, tylna ściana będzie z tego. A ile bloków? Nie wiem. To zależy. Przecież. Jakby tak odjąć, to teraz 39. Po prostu odjąć. 1, 2, 39, bo teraz po tej stronie jest mur. Po prostu mur. Dam tryb pokojowy. Od razu lepiej. Tylko że potem będę musiał to włączyć, bo będę musiał tu takie moby dać. Po prostu. Takie nie za mocne. Dobra, jeszcze trochę. Budujemy. I jeszcze troszkę. Nie no, na pewno już wysłałem. Chwilę. Jestem idealnie na końcowym bloku. To tu. I boczna ściana, boczna. Jest z tego. Czy wy też to widzicie? Manson. Tu jest jakiś Manson. Nie wiem, ale jak już to widzę, jakieś pokoje, nikt tego nie zobaczy. Jakiś ufoludek. Nie, no to jest zbyt, zbyt. Lepka pomyłka.
Oczywiście nie będę się tego sam pozbywał. Ja to sobie po prostu tego dostawię. Dobra i dalej. W takiej drodze już byłem i tak będę dłużej budował. Ten odcinek i tak już trwa 9 minut. No dobra, 10. Ja u mnie jakieś już takie solidne 20 minut, a u was to tylko 10 minut. Bo wiem. A dokładnie 9 teraz. I 10. Minuta 10 i 8 i 10. Po prostu. Po prostu wiem wszystko. Ja nie wiem. W sumie a propos serii ze zoo. Ja tego za dzisiaj nie zbuduję. A w dzisiejszym odcinku tym prędzej. To na pewno nie. No. I od razu, jak to jest krzywe, to ja siebie zrobię krzywy. Go. Idealnie. Wymielone. Czy ja będę budował jakąś klatkę na razie? Na razie nie wiem. Nie wiem jedno. Pierwsza klatka będzie tu. I to będzie oszklona klatka. No. Nie wiem. Tu będą ryby, po prostu akwarium. Na ryb. Bek, bek. Nie, trochę za mało to miejsca. Jeszcze zróbmy drugą część. I zróbmy oddzielenie. Cyk. I od razu lepiej. I zakrywamy. Nie wiem, co te kurczaki chcą. No. Co chcesz? Biorę szkło z tytanu.
I buduję. Bo to niezwykłe szkło. To jest szkło tytanowe. Po prostu. Dobra, sobie dana. Czego ja szukam? Okej, mam. Mam woda. No i a propos wody. Do wody też trzeba dać światło. Żeby się nic nie... I tutaj będą lampy. Przeciwko zamrażaniu. No, od razu lepiej. Tutaj zrobię taką lampę. Po prostu. Nie za wielką. Ale to nadal zamarza. I dam tu takie azbestowe ogniska. Azbestowe ogniska. Chyba to bardziej jest przeciwko zamarzaniu. Nie, no to nadal zamarza. Już nie od tej strony samej, ale nadal zamarza. Tutaj chyba ogniska trzeba dać. Nie, no to nadal. To tutaj też lepiej dam ognisko. Dobra. Chyba takie zogniskowanie starczy.
Nie no, szybę chciałem tu dać. No chyba to dam. No chyba to. W sumie powinienem to zacząć od góry robić. A ja nie wiem, czemu ja to robię odtąd. Dobra. Dobra, dobra. A to co? To ma być zatkane. Dobra, zniszczę ten lód. Co to tutaj robi? Dobra, i pierwsze moby, jakie wezmę, to będą rybne. Czy tu jest delfin? Na pewno to wezmę. I tu jest delfin. I ja je wezmę. Wezmę wodorosty. O, takie wodorosty. Wezmę jeszcze. Nie, nie wiem, czy to działa pod wodą. No i jeszcze wezmę chyba glony. Glony wezmę. I tutaj. I trzeba je tak porozsadzać, byle jak. Morska. A! Nie zapomniałem o najważniejszym. Trawa morska jest potrzebna. Po prostu potrzebna. Trawa morska jest potrzebna, a ja potrzebuję... Nie pamiętam, jak to się nazywa. Gdzie to jest? No i tak. No i tak. Szukam na i taka. O, mam. Proszę kowadło.
Dziękuję bardzo. Jak to się będzie nazywało? Każde zwierzę będzie się nazywało Pa. Po prostu Pa. I tu będzie delfin, który będzie się nazywał Pa. I rybka. I druga ryba. Trzecia. Są te ryby spokojne i te niespokojne. Przecież. Jeszcze jedna. Jedna. I to w sumie wszystkie. A w drugim będą same te ryby. A. Już to pięknie. Dobra. Dobra. One jakieś sypkie nie są. No, nie no, ja zaraz ten odcinek chyba skończę. Ten. Koniec. O, i tu dam. Wszystkie się tu nazywają, tak? Ten. Oprócz tej jednej. No i wszystkie mają. Nie, to wszystko psuję. Wyłączam.
Słoneczną pogodę.
Ma być słoneczna pogoda i dzień.
Ustaw czas na 97 miesięcy.
I to w sumie wszystko w tym odcinku. W drugim odcinku to prawie wszystko będzie zakończone. Pa!